Pokaż swój niepowtarzalny styl. Miej styl super modny, super modny, masz styl super modny, super modny. Cześć, witam serdecznie w drugiej części Radzka Kosmetycznie. Tym razem zajmiemy się kosmetykami do makijażu. I tak jak mówiłam Wam w pierwszej części, teraz będą dwa osobne, długie filmy na temat moich kosmetyków, które używam i których z pewnością będę używała do następnego filmu Radzka Kosmetycznie. Później będzie to tylko aktualizacja, czyli będą raz na jakiś czas ukazywały się filmy, w których będę mówiła i o jednych, i o drugich kosmetykach, które do mojej kosmetyczki doszły. I wcześniej już Wam pokazałam moje kosmetyki do, do pielęgnacji, natomiast z makijażem sprawa ma się podobnie. Ja kupuję kosmetyki do makijażu te, które potrzebuję, te, które wiem, że używam, zużywam je potem do końca i dlatego, jeżeli jakieś kosmetyki mi się sprawdzą, to również kupuję je ponownie i nie kupuję, słuchajcie, nie wiadomo jakiej ilości kosmetyków. Ja jestem wierna niektórym kosmetykom, które zaraz zobaczycie, jakie są zdezelowane, bo już mają czasem po rok czasu dosłownie, nawet, nawet niektóre więcej. Pewnie niektóre nawet są po terminie ważności, ale nadal je używam, bo są dobre i mi się jeszcze nie skończyły, no i służą mojej twarzy. E, także jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że ja nie jestem jakąś specjalistką wizażową. Jeżeli chcecie dziewczyny obejrzeć, e, naprawdę dziewczyny, które się świetnie malują, które są wizażystkami, to włączcie sobie kanał Brunetki, Brunettes Heart, włączcie sobie kanał Katosu, włączcie sobie kanał Lizzie Eldridge z Anglii, to jest moje w ogóle makijażowe guru. Także tam są dziewczyny, które naprawdę, naprawdę wiedzą, co robią. E, ciasteczko sobie zobaczcie, to są dziewczyny, które świetnie, świetnie tutaj makijażowo, też dużo różnych kosmetyków, nowości testują, pokazują, pokazują kosme- makijaże do różnych e, typów urody. Ja z kolei pokazuję Wam tylko siebie. E, Natomiast jeszcze dodam, że ja jestem ogólnie wizażystką, bo ja jestem po Akademii Wizażu, natomiast ja wiem, że są dziewczyny, które mają do tego dużo większy talent niż ja, bo ja wiem, że ja nie wszystko widzę tak, jak powinnam i nie używam wszystkich tutaj trików makijażowych tak, jak powinnam. I naprawdę zachęcam Was właśnie do dziewczyn, o których wspomniałam wcześniej, albo wiem też, że mam przyjaciółki, które po prostu są świetnymi wizażystkami i wiem, jak one malują innych. I wiem, że tak naprawdę to ja umiem pomalować dobrze, ale siebie i, i to robię. Natomiast jeżeli ktoś mnie bardzo prosi, to go pomaluję, ale raczej, raczej staram się malować i tutaj praktykować wizaż tylko na sobie. Natomiast wiem, jak to zrobić dobrze. Dlatego też dziękuję Wam za miłe słowa, jeżeli mówicie mi, że ładnie wyglądam na buzi, ale po prostu ja też wiem, jak ja mam to zrobić i chciałam Wam pokazać, czego używam. Zacznę od kosmetyków do twarzy, czyli od podkładu. Właściwie to wszystkie kosmetyki będą do twarzy, ale zacznę od podkładu, bo to jest rzecz najważniejsza. I ja, tak jak mówiłam wcześniej, nie mam żadnych problemów ze skórą. I ja bardzo lubię kremy tonujące, kremy, kremy B B. Wcześniej testowałam Garniera. Natomiast teraz, jak byłam w Lushu, kupiłam sobie w Pradze, już mówiłam o tym wcześniej, kupiłam sobie dwa kosmetyki do twarzy, których używam do tej pory. Kupiłam sobie krem tonujący Color Supplement Jackie Oates. To jest taka, taka, to jest takie, to nie jest krem B B, ale to jest krem tonujący do cery jasnej. Właśnie bardzo jasny, taki porcelanowy, dla mnie idealny. Ja go nakładam zamiast podkładu i on mi moje zaczerwienienia ewentualne przykrywa i jest ok, nie muszę tutaj kłaść jakiegoś strasznie ciężkiego podkładu. Natomiast używam również zamiennie z nim podkładu Bell Multi Mineral porcelany i ten podkład też jest fajny, bo on jest też bardzo lekki. On nie daje jakiegoś bardzo mocnego krycia.
Natomiast jest dla mnie odrobinę za ciemny. Ja jak sobie go patrzyłam w sklepie, myślałam, że będzie ok, ale on nie jest drogi, mówię, dobrze, wezmę, spróbuję. Zwłaszcza że na początku moją przygodę z Bell zaczęłam od korektorów, o których zaraz Wam opowiem, których cały czas używam i których używam już od dobrych pół roku, półtora, może nawet dwóch lat. Oczywiście nie tych samych, ale kupuję je cały czas non-stop, więc stwierdziłam, że kupię sobie, spróbuję podkład. On jest dla osób z porcelanową cerą, taką bardzo jasną, jaką ja mam, odrobinę za ciemny, natomiast jeżeli go sobie zmieszam właśnie z tym kolorem, z tym suplementem koloru, to wychodzi z tego fajna mieszanka i właśnie tego używam. I jeszcze czego używam, jeżeli wychodzę wieczorem, jeżeli makijaż muszę mieć mocniejszy, to używam podkładu Giordani Gold, to jest podkład z Oriflame'u i to jest numerek kolor porcelana, numerek jeden i to jest, słuchajcie, podkład, którego używam od roku, został mi jeszcze z grudnia czy ze stycznia z zeszłego roku, kiedy byłam ambasadorką stylu portalu styl kropka p l, wtedy testowałam bardzo dużo kosmetyków Oriflame'u i ten podkład wtedy Wam zachwalałam, że jest świetny właśnie dla osób o porcelanowej cerze, jest naprawdę bardzo jasny. I ponieważ on mi od tamtego czasu jeszcze został, no jest, nie wykończył mi się, a jest on dosyć mocniejszy, jest cięższy, daje mm, fajne krycie, którego, tak jak mówię, no na co dzień nie potrzebuję, ale jak idę na imprezę albo na wieczór gdzieś, wiem, że na przykład potrzebuję mieć dobrego krycia albo mam jakieś, coś mi na, na cerze wyskoczy, rzadko się to się zdarza, no ale czasem, czasem jednak, to właśnie używam cały czas jeszcze resztek tego podkładu. Także to jest taka moja twarz, podkładowa twarz. I od razu Wam powiem, że oczywiście nazwy wszystkich kosmetyków i marki pokażę Wam na dole, dlatego że nie będę Wam tu robić żadnych zbliżeń, bo te kosmetyki niektóre są tam <laughs> mega zdezelowane, bo ich naprawdę używam często, to dużo rzeczy ze mną chodzą, podróżują w jakichś kosmetyczkach. Natomiast wszystkie nazwy będziecie mieć na dole. Teraz do utrwalenia tego podkładu albo kremu tonującego używam pudru również z Lusha. To jest puder jasny, Emotional Brilliance, tak się, tak się nazywa i to jest taki puder sypki, on jest różowawy. Ja ogólnie bardzo lubię, najbardziej lubię pudry sypkie, od kiedy zaczęłam je używać e, dwa lata temu, to stwierdzam, że dla mnie przynajmniej, na mojej skórze one wyglądają idealnie i, i to jest taki puder, który jest, który matowi skórę, natomiast którego, e, którego absolutnie nie widać. I ponieważ to jest takie nieporęczne dla pędzla opakowanie, to ja po prostu ten puder do takiej, do takiej puszeczki po mydle, kiedyś tutaj e, było mydło, ja sobie ten puder tutaj przesypuję partiami i, i sobie właśnie tutaj już e, macam w nim, e, macam, maczam w nim pędzel i, i właśnie tak, tak, tak tutaj postępuję. Także tutaj puder i podkład mamy. I teraz korektory. Korektory, które ja absolutnie uwielbiam, które, tak jak mówię, od dobrego roku, może nawet od półtora roku stosuję non-stop. Jak mi się skończą, to po prostu lecę po nowe. To są korektory z Bell. Z, z Bell i to jest taki korektor do wyprysków, maskuje wypryski, zaskórniki. To jest kolor zielony, czyli dziewczyny, jeżeli mamy takie, takie wypryski na twarzy, które są czerwone, to najlepiej pokryje je właśnie kolor, korektor w kolorze zielonym i ja go kupuję i właśnie miejscowo go sobie mm, aplikuję. Później mam dwa kolejne korektory, bardzo jasne. To jest korektor w sztyfcie Multi, Multi Mineral Cover Stick numer jeden, to jest taki w sztyfcie korektor, on jest dosyć mocny, go stosuję sobie pod oczy i tutaj w okolicy nosa i również pod oczy i w okolicy no, nosa zamiennie z tym sztyftem. To jest taki w płynie korektor, również z tej serii Multi Mineral, ja coś chyba po prostu lubię, to jest niby anti-age korektor. No. Ja zaczęłam moją przygodę od tego korektora, właśnie potem go dokupiłam tamten na wypryski zielony, później kupiłam ten i jestem z tych korektorów bardzo zadowolona, moim zdaniem da-, dają bardzo dobre krycie. Długo się na mojej twarzy utrzymują, z tym, że tak jak mówiłam wcześniej, w poprzedniej, w poprzedniej części filmu, ja nie mam problemu z jakimiś cieniami pod oczami, ja nie mam problemu z opuchlizną, także tutaj dla osób, które dzi-, mają w miarę okej cerę, to te korektory są jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. Ja je cały czas używam i właśnie mi się tutaj kończy ten jeden zielony i będę się wybierać po drugi. Także to jeżeli chodzi o buzię w tej chwili. Teraz jeżeli chodzi o oczy, to już zauważyłyście na pewno, że ja najbardziej lubię taki makijaż, gdzie oko mam jasne, czyli po prostu jasny, zwykły cień. Oko jest trochę jeszcze też rozświetlone odpowiednio, plus mocne usta. Akurat dzisiaj mam taki bardzo naturalny makijaż, ust nie mam mocnych, ale normalnie do takiego makijażu miałabym jeszcze jakiś mocny, fajny kolor na ustach. Także ja na powieki moje nakładam bardzo jasne, rozświetlające cienie na ogół. Oczywiście wiecie, no ja w moim kufrze mam mnóstwo cieni, mam też cienie i ciemniejsze, jaśniejsze, ale ja ich używam bardzo rzadko. Natomiast tutaj Wam pokazuję taką moją codzienną podstawę i to, co na ogół używam i to, co w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach filmów mam na sobie. Dwa takie cienie. Jeden cień matowy w takim właśnie kolorze skóry, drugi cień rozświetlający w kolorze skóry, to są cienie Janette Cosmetics, to są takie tanie cienie, które ja kupiłam, jak byłam nad morzem, jak byliśmy na wakacjach nad morzem i kiedyś już Wam o tym opowiadałam, że, że tak sobie na próbę wzięłam i cały czas się nimi maluję, są ok. Tego używam na powiekę, tego używam tutaj w kąciku, żeby rozświetlić po prostu oko i one są takie właśnie w odcieniach mojej skóry, jaśniutkie i jak najbardziej właśnie do makijażu oka mi, mi pasują. Czasem również rozświetlam tutaj właśnie koń-, kąciki i tutaj trochę w okolicach, w okolicach brwi rozświetlaczem Inglota, to jest Inglot numer siedemdziesiąt pięć, a właściwie to to jest tak naprawdę nie rozświetlacz, tylko cień do powiek, ale on jest taki biały i ja go kupiłam i używam go właśnie jako, jako rozświetlacza, także tutaj tego, tego Inglota też, też jako rozświetlacza używam. Również jako rozświetlacza i jako takiego złotego dopełnienia używam cienia, który muszę sobie tutaj teraz rozpakować. To jest cień z Pupy i on jest taki, nie mam niestety go w takim, wiecie, pudełeczku, dlatego że ja go ym, kupiłam jako tester, a właściwie dostałam go jako tester od znajomej, która po prostu ma tam e, drogerię i która się pozbywała całego takiego, wiecie, standu e, właśnie Pupy i, i miała kilka takich cieni osobno. I to jest em, cień z serii Luminous i to jest taki właśnie złoto, e, tu nie ma, o, to jest zero trzy, kolor zero trzy, to są różne odcienie złota, on to jest, ten cień się bardzo, bardzo błyszczy, więc ja go też czasem jako rozświetlacz stosuję, a czasem jeżeli chcę mieć taki bardzo duży błysk na oku, to go po prostu sobie na to oko e, nakładam. I Jedynym takim cieniem ciemniejszym, który też czasami y, używam na co dzień i wtedy mam na ogół gładkie usta, czasami czerwone, to jest cień, który niestety rozwaliło mi się opakowanie, dlatego że to jest cień z Essence numer trzydzieści pięć Party All Night Metallic Effect. To jest cień metaliczny i on jest taki bardzo błyszczący, bardzo odbijający światło, ale jest też jasny, nie jest taki bardzo ciemny i dlatego go również czasami na co dzień albo właśnie na wieczór sobie szybciutko, jak chcę takie mieć efekt trochę przydymionego oka, ale nie mocnego, tylko, tylko takiego jasnego, to właśnie go sobie nakładam. No niestety um, opakowanie nie wytrzymało różnych podróży ze mną i się rozwaliło, ale to jest jeden z takich, jeden z niewielu ciemnych cieni, które najczęściej używam. Jeżeli chodzi ogólnie również o oko, to ja mm, polecam Wam stosowanie takich grzebyków do brwi śmiesznych. Ja mam akurat dosyć gęste brwi, ciemne i ja sobie je po prostu przeczesuję. One wtedy od razu lepszy kształt mi nabierają i wiem z doświadczenia, że po prostu takie coś przy dużych, gęstych brwiach jak najbardziej taki, taki grzebyczek śmieszny, śmiechowy się sprawdza. Jeżeli chodzi o kredki do oczu, to mam taką swoją ulubioną kredkę. To jest Maybelline Master Drama. Już musiałam, ponieważ już ona była dłuższa, ja ją dosyć mocno stemperowałam, bo ją ostro używam. Musiałam zdjąć tutaj nakrętkę, żeby przeczytać nazwę. To jest Maybelline New York Master Drama. To jest ciemna, bardzo ciemna, bardzo miękka kredka, która się łatwo rozprowadza. Łatwo się też rozmazuje, dlatego trzeba na nią uważać. Natomiast jest, bardzo się długo trzyma, ciężko ją zmyć, no ale akurat dla mnie to jest minus, bo ja wiem, że ona mi się długo utrzyma i fajnie się ją, przyjemnie się aplikuje, bo jest miękka. Także tutaj, jeżeli ja mam zrobioną kreskę na oczach, co też często dosyć robię sobie taką krechę, to właśnie używam tej kredki już bardzo długo i, i jest ona naprawdę świetna. Jeżeli chodzi o tuszy do rzęs, to używam dwóch tuszy jednocześnie. W tej chwili jest to, jest to Rimmel, jest to Rimmel Volume Mascara, taka, to jest tusz, myślę, dodający objętości. Fajny tusz, no fajny, kupiłam go po prostu, bo potrzebowałam tuszu i, i sprawdza się u mnie, fajnie podkreśla. Ja mam też dos-, dosyć duże, długie i gęste rzęsy naturalne, więc po prostu u mnie, um, u mnie nawet jakiś taki e, cienki tusz, <laughs> że tak powiem, brzydko się sprawdza. Natomiast ten tusz widzę, że dwa, trzy pociągnięcia i mam fajne rzęsy, nie muszę się z nim zbyt długo męczyć, więc, więc jest ok. Kolejnym tuszem, który używam na co dzień, to jest dwa tysiące Calorie Dramatic Look MaxFactor i to jest jeden z lepszych cieni, jakie w życiu, e, tuszy, jakie w życiu używałam. Także ten tusz równocześnie również używam i jest naprawdę um, rewelacyjny. Także to jeżeli chodzi o, o cienie, także tutaj buzię i, i oko mam. Um, I teraz co dalej? Dalej sobie nakładam szminki. Szminki to jest u mnie temat rzeka. Szybciutko Wam tylko pokażę moje ulubione szminki. Na dole będziecie miały je w opisie, żebym się za bardzo nie, nie tutaj nie rozgadywała, dlatego że tak jak za-, już wcześniej mówiłam, ja bardzo lubię mocne usta i mocny kolor mieć, mieć na ustach. Zacznę od błyszczyków. To są moje dwa ulubione błyszczyki na co dzień. To jest e, również firma Bell. No, jakoś tak lubię, lubię tą markę.
To jest Glam Royal, to jest taki, to jest cień, to jest kolor całkowicie naturalny. Jeżeli ja sobie robię taki totalnie naturalny makijaż, to albo sobie właśnie wklepuję zwykłą wazelinę w usta taką, żeby je nawilżyć, żeby podkreślić tylko mój kolor, albo sobie nakładam ten błyszczyk, bo on jest właśnie taki bardzo, bardzo naturalny, idealny, idealny, po prostu, po prostu taki do naturalnego looku. A to jest z kolei błyszczyk, który podkreśla naturalny kolor moich ust, to jest, to jest e, Fashion Color, seria czterysta trzy numerek i ja go też również do takiego naturalnego makijażu często, często sobie nakładam, dlatego że on nie daje mega koloru, ale podkreśla mój naturalny kolor ust. I jeżeli chodzi o szminki, to zacznę może od czerwieni, dlatego że tutaj mam cztery moje ulubione czerwienie. Pierwsza z nich, ją ostatnio używam bardzo często, to jest szminka z serii, która była sprzedawana przy kolekcji Lanvin dla H M u i to było ho, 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 chyba trzy lata temu ta kolekcja była. To jest taka ciemna czerwień. Ja ją ostatnio, dosyć długo ta szminka leżała u mnie w kuferku, jej nie używałam. Natomiast no niestety, ona, ja wiem, że ona jest nie do, nie do dostania, ale to jest szminka numer jeden, którą ja używam i którą ja mam na sobie w większości filmów terenowych w terenie, które ostatnio używacie, oglądacie przez ostatnie dwa miesiące, także bardzo mi przykro, tej szminki nie można już dostać, ale ja jej ostatnio dałam drugie życie i ją bardzo często używam. Kolejną czerwienią, którą często używam, to jest czerwień Astora numer dziewięćdziesiąt albo sześćdziesiąt, właściwie sześćdziesiąt, o, to jest numerek sześćdziesiąt, to jest taka również intensywna czerwień, którą lubię. Kolejną czerwienią, którą lubię, teraz tak patrzę, gdzie ja odkładam te kosmetyki, to jest błyszczyk Diora, Dior Kiss siedem siedem osiem odcień. To jest bardzo intensywna czerwień. Ja często robię tak, że ja nakładam sobie czerwień, normalną szminkę i jeszcze jeżeli mam ochotę na taki bardzo mocny błysk na ustach, dokładam sobie tego błyszczyka, bo on się bardzo mocno błyszczy i on również nadaje takiego, na moich ustach przynajmniej, takiej mega, mega czerwieni. I ja, to jest kolejny kosmetyk, który ja mam do makijażu i ogólnie, który ja mam w swojej kosmetyczce od bardzo wielu lat, bo ja go odkryłam jakieś siedem lat temu, sześć lat temu w Niemczech i czy w takiej normalnej pojemności, dlatego że normalnie ten błyszczyk jest taki dosyć duż, taki dosyć długi, czy w takiej właśnie miniaturkowej opcji, ja zawsze ten Dior Kiss, błyszczyk Diora w swojej kosmetyczce mam i nakładam go, kiedy mam ochotę na taki efekt glamurowych, błyszczących ust. I ostatnią czerwienią to jest taka czerwień bardzo codzienna, to jest czerwień z Oriflame'u, szminka Triple Core Trend, Catwalk Red, to jest taki kolor i to jest taka szminka, która jest połączeniem takiego błyszczyka, szminki i tak naprawdę balsamu do ust i on nadaje taki bardzo lekki czerwony kolor i również nawilża. I ona jest fajna na co dzień, taka bez konturówki nawet, kiedy ten kolor nie jest taki intensywny, ale kiedy jednak jakąś tam barwę na ustach, na ustach chcę mieć. I to jest również kolejny kosmetyk, który ja już mam bardzo długo, który już od około roku, roku używam, bo, bo testowałam go w ramach bycia ambasadorką stylu na portalu styl kropka p l. No i tak jak mówię, jak mi się po prostu jakiś kosmetyk spodoba, to ja go używam bardzo długo, testuję, dopóty, dopóki się nie skończy, używam i jestem z niego zadowolona. I teraz przejdę do, do róży. Mam takie swoje trzy ulubione róże. To jest Rimmel Kate Moss, to jest taki mocny, bardzo intensywny róż. To jest również um, szminka z Kryolanu, To on, ta szminka była w Glossy Boxie, to jest taki bardzo, bardzo intensywny róż, który jest jasny róż, który powoduje, że zęby są mega, mega żółte, ale czasem go lubię, czasem go lubię założyć i wtedy po prostu za dużo się nie uśmiecham, natomiast to jest szminka, która jest bardzo, bardzo trwała, także jeżeli poszukujecie trwałych szminek, to te z Kryolanu jest naprawdę, to jest naprawdę e, świetne. I jeszcze mam taki również z Bella, bardzo, bardzo w intensywnym kolorze błyszczyk, który nie tylko nabłyszcza, ale który właśnie daje taki intensywny kolor. Także jak mam ochotę, gdzieś wychodzę wieczorem albo mam na sobie takie kolory, do których pasuje intensywny róż, to właśnie też um, ten, ten błyszczyk, ten błyszczyk lubię. I jeszcze na zakończenie dwie moje ulubione, ukochane matowe szminki, bo te wszystkie były, były błyszczące, natomiast mam dwa moje ukochane maty. I to jest, to są maty z Inglota, to jest taki ciemny, dosyć ciemny, ciemny róż, taka fuksja i pomarańcz matowy. Również te szminki bardzo lubię, to są numerki, a zresztą opiszę na dole te, te szminki. I ja te szminki, słuchajcie, mam już od dwóch lat. I też tymi szminkami smaruję się, że tak powiem kolokwialnie, już, już dwa lata i cały czas ich używam i, i bardzo, bardzo je lubię. I teraz oczywiście jeszcze do szminek mam trzy konturówki, bo lubię, jeżeli mam mocny kolor na ustach, sobie nałożyć jednak konturówkę, bo ta konturówka nadaje mi lepszy kształt moim ustom. To jest konturówka No Name w kolorze czerwonym, którą mam od bardzo długiego czasu, już nawet nie pamiętam ile, ale ten kolor jest świetny i świetnie mi pasuje do, tych, do moich czerwieni. I mam jeszcze dwie konturówki z Inglota, pomarańczowa i fuksjowa właśnie do tych szminek, o których Wam przed chwilą powiedziałam. No i tą szminkę też nakładam, tą, tą, tą konturówkę fuksjową, taką nakładam ją sobie również przy, szmin, przy szminkach różowych. Także to jest taki mój szminkowy niezbędnik. I teraz jeżeli mam już nałożony puder, podkład, oko zrobione, nałożone mm, szminki, to jeszcze zostaje mi róż i rozświetlacz. I teraz jeżeli chodzi o róż, to mm, mam moje trzy ulubione produkty, trzy ulubione kosmetyki. I e, zacznę od bronzera. To jest taki bronzero róż. To jest e, bronzero róż e, z Oriflame'u. To są takie słynne Oriflame'owe kulki, natomiast ja mam je w sprasowanej wersji. Też je używam już od roku, od czasu, kiedy je testowałam rok temu dla, dla, dla styl kropka p l. I to jest seria Giordani Gold. E, To są perły, to jest ta jaśniejsze wydanie. Na ogół, tak jak mówię, on występuje w kulkach, natomiast tutaj mam go właśnie w w, w sprasowanego. Później mam kolejny idealny, idealny kosmetyk. Ja go używam, słuchajcie, już z półtora roku, dobre, jak nie dłużej. To jest Sugar Bomb, to jest róż, to jest taki róż, różobrązer. Teraz Wam pokażę, bo po prostu sięgnęłam już denka i już tak po prostu wygrzebuję ten róż z tutaj jeszcze z tego, co mi zostało naokoło. Natomiast to jest kilka kolorów w jednym i ten róż daje efekt, tak jak mówię, taki różobrązer, Ten róż daje efekt takiego trzy D na twarzy. Dzięki temu coś na tej twarzy się dzieje i dzięki temu mamy też blask. To jest taki też trochę nawet rozświetlający róż. On nie jest matowy, on jest właśnie taki błyszczący trochę i on daje taki efekt naprawdę fajnego, fajnego rozświetlenia. Nie daje mocnego koloru, natomiast daje efekt takiego właśnie trzy D, takiego, że ta twarz się, się błyszczy i to jest kosmetyk, który ja, jeżeli ja już go tak do cna zużyję, to kupię go na pewno. On jest drogi z tego co pamiętam, bo on chyba kosztuje około stu dwudziestu czy stu pięćdziesięciu złotych. No to nie jest tania przyjemność, dlatego że ja, dlatego ja go, ale tak jak mówię, też wcześniej ja go używam już bardzo długo, on starcza na bardzo długo, bo ja go używam prawie dzień w dzień, od półtora roku i jeszcze, jeszcze, jeszcze właśnie um, do tego naprawdę tworzy świetny efekt na buzi i ja go na bank kupię, kupię ponownie. I kolejny róż to jest taki róż idealnie pasujący do koloru moich ust, to jest róż z Maca, kolor, kolor Dainty, nie wiem jak to się wymawia, natomiast to jest taki róż, róż też rozświetlający i to jest róż taki, który ja też używam codziennie. Ja sobie, bo ja sobie dziewczyny też kombinuję, bo musicie też patrzeć na makijaż tak, że nie musicie używać jednego kosmetyku, jednego różu, możecie dwa czy trzy połączyć. Ja na przykład odrobinę daję tego różu bronzera, odrobinę daję sobie zawsze tego różu dla rozświetlenia i jeszcze sobie dokładam tego różu po prostu, jeżeli mam naturalny bardziej look, a jeżeli mam look, look bardziej taki dramatyczny z mocnymi ustami, to yy, rezygnuję z tego różu, żeby nie było różu, natomiast nakładam sobie więcej, więcej tego kosmetyku albo więcej bronzera. Także tutaj zawsze kombinuję z tymi trzema rzeczami, jeżeli chodzi o róż. Na twarzy daję czegoś więcej, czegoś mniej, ale to są właśnie zawsze te trzy kosmetyki. I do tego jeszcze dokładam sobie rozświetlenie, czyli nakładam highlightery. To jest ta część, o którą Wy często pytacie, jak to się dzieje, że to jestem taka rozświetlona, bo ja po prostu no, dokładam sobie jeszcze odrobinę rozświetlacza i to jest mój ulubiony numer jeden. To jest highlighter, rozświetlacz, puder rozświetlający z Inglota i teraz on już jest w takim stanie, że to jest już wstyd i hańba, że ja jeszcze nie kupiłam nowego. Ale jeszcze go używam, bo jeszcze te drobinki są dobre. I tutaj oczywiście numerek Wam napiszę na dole. I to jest, on normalnie występuje w takim pudrze, który, który kolorami przechodzą przez siebie różne kolory. To jest ta wersja taka, myślę, najjaśniejsza. I ja sobie go nakładam, trochę maczam w niego pędzel, tutaj sobie go nakładam właśnie w takie miejsca, gdzie chcę, żeby ta moja buzia była rozświetlona. I to jest naprawdę świetny produkt, bo on nie ma nic wspólnego z żadnymi, z żadnymi takim mega, że tak powiem, brzydkim, chamskim świeceniem się, natomiast on delikatnie rozświetla, ale rozświetla i to jest świetne. I ja wiem, że ja sobie ten kosmetyk kupię na pewno, jak już tutaj to mi się tak do końca skończy. I jeszcze kolejny rozświetlacz, którego używam, a konkretnie jednego, tego najjaśniejszego koloru, to jest yy, z serii Oriflame Beauty. Też go wtedy testowałam rok temu i do tej pory mi się sprawdza, często go sobie tutaj jeszcze na, w jakichś takich miejscach różnych wklepuję właśnie ten najjaśniejszy kolorek. Także to jest wszystko, bo już w tym momencie mam na twarzy, mam na twarzy wszystko, o czym Wam opowiedziałam. Jeszcze Wam powiem a propos kosmetyków o, lakierach do paznokci, dlatego że ja jestem straszną taką e, lakiero e, wielbicielką, może tak powiem, bo ja mam zawsze pomalowane paznokcie, rzadko kiedy ktokolwiek mnie widział bez pomalowanych paznokci. I często się mnie również pytacie. Ja jestem ogromną wielbicielką lakierów do paznokci z H M U. To są lakiery, które przynajmniej na moich paznokciach zachowują się świetnie, dlatego że nie odpryskują, utrzymują się na nich bardzo dużo, mają świetne kolory i co najważniejsze, schną dosłownie w pięć sekund. To jest fenomen. Ja nigdy w życiu, a od bardzo wielu lat maluję paznokcie, cały czas mam pomalowane. Testowałam lakierów mnóstwo, nigdy w życiu nie miałam takiego lakieru, który by sechł, schnął, sechł, który byłby suchy i gotowy do wyjścia, no może nie w pięć sekund, ale tak w dwadzieścia sekund, do minuty. Ten lakier jest tak suchy na paznokciach, nawet przy dwóch warstwach, że naprawdę można wstać i wyjść. I to jest po prostu świetne. I on ma różne fajne, tak jak mówię, trendowe kolory, on kosztuje piętnaście złotych, także to nie jest duży wydatek i ja te lakiery uwielbiam, zmieniam je, kupuję nowe e, ciągle. Ta, to są akurat e, moje ulubione trzy kolory w tej chwili, czyli to, co mam na paznokciach, czyli ten, ten kolor to jest e, Midnight Poison kolor, druga to jest taka ognista czerwień, czyli e, Red Nail, a trzeci kolorek to jest taki, też go często ostatnio bardzo, bardzo używam, to jest taki ciemny pomidor e, i to jest Fell in Love i to jest, tak się ten kolor nazywa. Także to już jest wszystko i tak jak mówię, od tej pory nie odpowiadam na pytania, co mam na sobie na twarzy, dlatego że do momentu aktualizacji, czyli do momentu mojego następnego filmu na temat kosmetyków, który ukaże się za jakiś czas i który już będzie łączył i pielęgnację, i kosmetyki, możecie być pewne, że ja używam tego samego, że ja mam którąś z tych szminek na ustach, że ja używam właśnie tego, tych podkładów, tych róży, bo ja po prostu, tak jak mówię, jak już coś kupię, to używam tego do końca. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że te dwa filmy Wam się podobały i że jesteście usatysfakcjonowane, bo ja się cieszę, kiedy Wy mi zadajecie pytania, ja się cieszę, kiedy również mogę Wam tutaj coś, coś fajnego przemycić i przekazać. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych